Dzień dobry moi drodzy, witajcie znowu na bikeshow kropka c c i ja Was dzisiaj zapraszam na temat, który jest trochę inny niż wszystkie dotychczasowe tematy ciuchowe, bo dzisiaj będzie temat dotyczący dość mocno budżetowego kompletu odzieży marki Eyen, konkretnie komplet eyen Gain dwa zero, Eyen marka należąca do Centrum Rowerowego i komplet radykalnie odbiegający cenowo od tego, co zwykle na bikeshow się pojawiało. Więc dzisiaj podsumujemy sobie test koszulki, spodenek. To się już pojawiało, w sensie spodenki już się pojawiły kiedyś przy okazji jednego z materiałów w Hiszpanii, bo testuję te ciuchy już od lutego, czyli trochę hiszpańskiej wiosny, trochę polskiej wiosny, trochę polskiej brzydkiej wiosny, różnych warunków, więc dzisiaj podsumowanie testu odzieży polskiej marki, szytych w Polsce, spodenek, koszulki eyen Gain dwa zero. Słuchajcie, temat jest prosty i nieskomplikowany, bo jest to tylko i wyłącznie komplet odzieży, więc chciałbym, żeby ten odcinek był w miarę zwarty. Nie ma tutaj tak naprawdę też wiele do powiedzenia, więc po prostu powiem Wam, czego możecie się spodziewać po tych ciuchach, jakie mają cechy, jakie mają gadżety, co się z nimi ciekawego dzieje i jakie są generalne wrażenia z użytkowania w takich warunkach ciepłej wiosny, wczesnego lata, czyli po prostu hiszpańskiego przedwiośnia, bo wtedy ten zestaw testowałem, no i też takiej ciepłej wiosny w Polsce. Z tą ciepłą wiosną to w tym roku jest ciężko, ale parę dni takich po ponad dwadzieścia stopni było, więc mniej więcej w tych warunkach udało mi się te ciuchy przetestować i o takich warunkach Wam opowiem. Najważniejsze, komplet, ta seria, czyli Gain dwa zero, to mają być te najbardziej takie kolarskie, najbardziej dopasowane, najbardziej aero ciuchy, jeżeli chodzi o markę eyen. Ciuchy są szyte w Polsce, materiały są częściowo włoskie. Generalnie rzecz biorąc, nie wiem gdzie dokładnie, w jakiej szwalni te ciuchy są szyte, natomiast szyte są na pewno w Polsce. Komplet to oczywiście spodenki z szelkami i wkładką oraz koszulka z krótkim rękawkiem, koszulka oczywiście z pełnym zamkiem, no i koszulka z trzema kieszonkami, plus macie tutaj też kieszonkę na środku zapinaną na zamek błyskawiczny. Taka różnica, że kieszonka jest na środku, a nie jak to często bywa z boku, co ma swoje plusy, ma swoje minusy, ale wiem, że dla wielu osób jest ważne, żeby ta kieszonka zapinana na zamek była. Kieszonki o normalnej pojemności, ogólnie rzecz biorąc też dość e, głębokie, e, nieźle uszyte, w takim sensie, że jeżeli dobierzecie dobrze rozmiar e, tych ciuchów, ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, siedemdziesiąt siedem kilogramów i mam na sobie rozmiar M, no to przy dopasowanej koszulce faktycznie te kieszonki nie będą gdzieś Wam przesadnie zwisały. Długość rękawków też taka typowa, przeciętna. Ważne jest to, że rękawki są z takiego kroju i są tak uszyte, że faktycznie nie ma jakiegoś zgrubienia na końcówce, więc układają się tak bardzo mocno do ciała. Jeżeli chodzi o tą rozmiarówkę, to nie powiedziałbym, żeby była jakaś taka wybitnie obcisła. Materiał jest po prostu bardzo rozciągliwy i elastyczny, jak widzicie, więc ta M K na mnie leży tak, że nawet myślę, że mógłbym mieć S i też bym był zadowolony. Z pewnymi wyjątkami, czyli o ile materiał w tej części jest bardzo rozciągliwy, to już na dole, gdzie mamy jakieś takie przeszycie i podszycie tego materiału, no to on już taki rozciągliwy nie jest, więc trzeba o tym pamiętać, jeżeli ktoś by chciał, no miał po prostu większy brzuch, no to tutaj ta rozciągliwość na dole nie jest taka wysoka. I druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że ten materiał, kiedy go naciągniecie, on robi się taki jasny. Generalnie po prostu widać, że to jest sublimowany materiał i on kiedyś pod spodem był biały, czy to nie jest tak jak w takich koszulkach premium, które materiał jest głęb- kolor jest głęboko wpuszczony w materiał i nawet po rozciągnięciu on ma taki kolor. Tutaj widać, że przy rozciąganiu ta koszulka robi się jaśniejsza i trzeba na to uważać, bo jeżeli kupicie za małą, ona będzie się bardzo rozciągała, no to będzie wyglądała po prostu średnio estetycznie. Jeżeli chodzi jeszcze o różne elementy wyposażenia, czyli w sensie wykonania tej koszulki, no to macie z tyłu taką silikonową taśmę i fajny jest też krój, bo ewidentnie widać, że ta koszulka jest dłuższa z tyłu, krótsza z przodu, więc kiedy zajmiecie pozycję na rowerze, kiedy się mocno pochylicie, no to faktycznie ona się bardzo nie zwija, więc jak na swoją cenę jest uszyta całkiem przyzwoicie. Jakie tu widzę największe minusy w przypadku tej koszulki? No to to, o czym mówiłem, czyli ten materiał faktycznie, kiedy go sobie mocno naciągniecie, no to nie wygląda tak dobrze. No i też pewnie po jakimś czasie eksploatacji on będzie trochę tracił ten kolor, w sensie nie będzie tak bardzo, bardzo czarny, no bo jest to po prostu sublimowany kolor. Sama strona estetyczna to już jest kwestia gustu. Nie są to do końca moje rejony estetyczne, nie jest to ten rodzaj, powiedzmy, kolorów, wzorów, który mi odpowiada, ale to jest kwestia totalnie subiektywna, więc tego oceniać nie będę. Gdzieś tam po jakimś okresie eksploatacji widać gdzieniegdzie jakąś niteczkę czy coś takiego, natomiast nic tragicznego się nie dzieje. Tylko ten detal, o którym mówiłem, wszędzie tam, gdzie koszulka jest mocno naciągnięta, no to widać po prostu to, że materiał, kiedy się go rozciągnie, robi się biały, na przykład na szwach widać takie detale, które trochę nam tutaj robią się po prostu jasne, co nie wygląda, nazwijmy to, premium. Poza tym żadnych większych zastrzeżeń. Materiał jest raczej cienki, więc kiedy robi się chłodno albo kiedy na przykład zjeżdżacie w górach i wieje wiatr, no to wiadomo, potówka podstawa, ale też jakaś kamizelka. Nie są to wybitnie jesienne ciuchy, ale ma to ten plus, że przy wyższych temperaturach faktycznie nie robią się na przykład plamy na tym materiale, nie jest Wam w nim gorąco, chociaż trochę inaczej jest w przypadku spodenek. O spodenkach już kiedyś mówiłem, to są też spodenki w rozmiarze M, spodenki z całkiem dużą wkładką, w takim sensie, że ona jest szeroka i dość rozległa. Zresztą wkładka jak na ten przedział cenowy jest naprawdę dobra, chociaż zaraz Wam powiem, jakie są jej minusy. Co mi się podoba w tych spodenkach, to to, że mają taką, ten materiał, którego one są wykonane i to, jak on leży na ciele, leży trochę jak w droższych spodenkach, czyli jest Bezuciskowy, nie ma tutaj poza tymi okolicami, gdzie mamy przeszycie z okolic krocza, no nie ma jakichś takich wyczuwalnych szwów i faktycznie on sprawia wrażenie takiego cienkiego, lejącego się, dobrze przylegającego do skóry. Na końcówkach nogawek mamy takie dość intensywne silikonowe kropki nakrapiania. One moim zdaniem są aż zbyt intensywne, w takim sensie, że po prostu kiedy ubieracie te spodenki na przykład na nogawki albo nawet na skórę, to trzeba je dość mocno wciągać, w sensie materiał jest bardzo elastyczny, więc jest tak, że Wam ta nogawka się gdzieś blokuje przy kolanie i musicie ją powolutku naciągać, żeby tych spodenek nie zniszczyć i nie po prostu popruć, no bo faktycznie aż za dobrze to przylega do skóry. Szelki proste, standardowe, tu nie ma żadnych dziwactw, wkładka dobra, ale tak do moim zdaniem dwóch, trzech godzin jazdy. Powyżej takiego czasu, albo na przykład jakbyście chcieli pojeździć gravelem, albo rowerem górskim, po dużych dziurach, no to ta wkładka czuć, że jest dość cienka. W sensie plusem jest to, że po tym okresie, w którym ja jeździłem, nie widzę, żeby ona się wygniatała i odkształcała. Natomiast jest dość gęsta, ale jednak czuć, kiedy jedziemy na dłuższy dystans, że to jest wkładka dość cienka, no i odstępu, odstaje od takich wkładek naprawdę z droższych spodenek, zwłaszcza w przypadku spodenek stworzonych specjalnie z myślą o e, takiej długotrwałej jeździe. Na przykład na tym kanale pojawiały się testy dwóch spodenek e, assos z serii Millet. Wiem, że to jest zupełnie inna półka cenowa, no ale tutaj naprawdę czuć różnicę między takimi spodenkami a takimi spodenkami, że tu jest niezła wkładka, ale taka niezła do trzech godzin. Powyżej trzech godzin jednak już zaczynamy w porównaniu z droższymi spodenkami odczuwać pewien dyskomfort przez to, że jest ona dość twarda. Jaki jeszcze widzę minus w tych spodenkach? One, ten materiał niespecjalnie dobrze oddycha, czyli jeżeli robi się bardzo ciepło, to faktycznie porównując to z droższymi spodenkami, czujemy, że pocimy się bardziej, czujemy, że ten materiał nie jest tak przewiewny, nie oddycha tak dobrze. Plusy są takie, że jak jest faktycznie trochę chłodniej, a wy na przykład lubicie w niższych temperaturach jeździć właśnie w krótkich spodenkach, ale z nogawkami, to na przykład krocze nie jest tak podatne na przewiewanie, co też może być jakimś plusem. Plus dla mnie też za stronę estetyczną, spodenki są mega minimalistyczne, mają z tyłu tylko takie małe logo eyen, więc pasują praktycznie do wszystkich ciuchów. Jakbyście sobie je ubierali do dowolnego koloru koszulki, to będzie pasowało, bo nie ma jakiegoś walącego po oczach wielkiego logo, które by gdzieś e, przeszkadzało. Oczywiście to logo jest, nie jest też super małe, ale jest tak wykonane minimalistycznie, że nie przeszkadza. Co jeszcze? Jak to podsumować? Największe plusy koszulki, jak dla mnie całkiem niezły krój. Fajnie, że w tej cenie są wszystkie te rzeczy, które byśmy oczekiwali, czyli pełen zamek, trzy kieszonki plus kieszonka zapinana. Fajnie, że jest krótsza z przodu, fajnie, że jest zróżnicowanie tego, tej taśmy z przodu i z tyłu. Jakie minusy? No jest to po prostu zwykły sublimowany materiał, czyli jeżeli on się naciąga, no to widać, że nie jest w pełni czarny i też po czasie on będzie tracił ten kolor, nie będzie tak intensywnie czarny jak na początku. W sensie ta koszulka nigdy nie będzie bardzo intensywnie czarna właśnie przez to, że ten materiał jest po prostu sublimowany i widać, że on bazowo nie jest po prostu czarny. Ale są takie niuanse dla osób, które gdzieś tam już siedzą trochę w temacie robienia koszulek. Poza tym absolutnie przyzwoita koszulka, tylko właśnie zastrzeżeniem, jeżeli jesteście trochę mniej kolarskiej budowy, albo macie po prostu trochę bardziej wydatny brzuszek, no to trzeba pamiętać o tym, że tu jest jednak bardzo kolarski krój, to z jednej strony, a z drugiej strony właśnie sama ta taśma na dole nie jest tak rozciągliwa jak reszta koszulki, więc trzeba to wziąć pod uwagę, żeby Wam to nie przeszkadzało. Spodenki, największe plusy dla mnie, krój, to jak fajnie się układają do nogi, to, że wyglądają na droższe niż są w rzeczywistości. Przyzwoita wkładka, ale tak jak mówiłem, nie do jazdy na jakiś ultra długi dystans. No i drugi minus to jest fakt, że mamy tutaj e, mimo wszystko materiał, który gorzej niż droższe spodenki oddycha i po tym najbardziej czuć, że są to e, spodenki trochę tańsze. Tyle, moi drodzy, nie ma co tu więcej przedłużać, nie ma co więcej opowiadać. Myślę, że to, co najważniejsze o tych ciuchach powiedziałem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, bo być może jest coś, na co wy zwracacie uwagę, a ja nie zwracam w przypadku odzieży rowerowej, to piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. No i też piszcie, czy czasami chcecie zobaczyć właśnie tutaj takie podsumowania szybkie testów odzieży z trochę niższej półki cenowej. A jeżeli Was te ciuchy oczywiście interesują, sobie wejdźcie na stronę Centrum Rowerowego. Dzięki za dostarczenie tych ciuchów, tak jak widzicie, materiał jest oznaczony jako sponsorowany, ponieważ zawsze jeżeli jakiegoś kompletu ciuchów albo jakiegoś roweru, albo jakichś akcesoriów, albo czegokolwiek nie kupię sam, tylko to dostanę do testów, to oznaczam to jako sponsorowane, bo jest to poniekąd jakaś korzyść, bo mogę taki materiał nagrać, aczkolwiek stali widzowie wiedzą, że moja ocena to moja ocena. Staram się, żeby była zawsze subiektywna i szczera. Póki co dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!